Dzień dobry, kochani. Witam Was w ten piękny dzień. Moi drodzy, często tak jest, bardzo często tak jest, że coś sobie planujemy, mamy jakiś plan na coś, natomiast wychodzi zupełnie inaczej. I ja mam tak prawie zawsze, że chcę coś nagrać dla Was, coś Wam przekazać. Finalnie wychodzi tak, że spływają zupełnie inne treści. Zupełnie inne treści. I moi drodzy, to jest właśnie Bóg. To jest właśnie miłość. Totalnie nieprzewidywalna. I tak naprawdę to, co ułożone, co przygotowane, co zaplanowane, może niekoniecznie pochodzi właśnie z tej przestrzeni boskiej, a bardziej z umysłu. Dlaczego? Dlatego, że Bóg to tu i teraz, ten moment, ta sekunda. I chociaż zaplanował nam tę drogę do przejścia tu na ziemi, to jednak nasze doświadczenie, doświadczanie boskiej energii to ta konkretnie chwila. Ta konkretnie chwila. To nie jest plan. To nie jest wymyślenie sobie doświadczenia Boga. To jest to, co czujesz w danej chwili, co przypływa. To jest Bóg. On, ona nigdy nie pokazuje ci tego, co było, chyba że chce, żebyś coś jeszcze zrozumiał, czegoś doświadczył. Ale nie pokazuje tego, co było i nie pokazuje tego, co będzie, co przyjdzie. Bo gdyby tak było, to nie byłoby zabawy, nie byłoby niespodzianki, na której tak bardzo Bogu zależy. Abyśmy doświadczali z radością i przyjmowali te doświadczenia, które zostały dla nas zaplanowane, ale my nie mamy o nich wiedzieć wcześniej. My mamy ich doświadczać tu i teraz. I tak jest, kochani, Z tym, że czasami sobie myślę, że chciałabym powiedzieć Wam o tym czy o czymś innym, natomiast siadam do nagrania i spływa coś zupełnie innego. To jest niesamowite i piękne. I jest to pewnie trochę stresujące czasami, bo jakichś tam wystąpień publicznych nie da się do końca zaplanować, bo nawet jeśli mam jakiś plan, to on szybko znika i pojawia się coś nagle innego, zupełnie innego. Jakby trzeba poddać się temu, co płynie i po prostu pozwolić, żeby mogło wypłynąć na powierzchnię. I kochani, i to, co spłynęło do mnie tuż przed nagraniem, to właśnie to, że każdy z nas ma przed wejściem na tę planetę zaplanowaną swoją ścieżkę. Zaplanowaną od samego początku do samego końca. I mało tego, wie o tej ścieżce. Wie już zanim tu przyjdzie. Zanim tu przyjdzie, już umawia się z pewnymi duszami na to, że spotkają się tutaj, będą wspólnie doświadczać i wzajemnie sobie pomagać w takim doświadczaniu życia, aby zbliżyć się do Boga. I chociaż w życiu niektórych nie widać tej chęci jakby zbliżania się do Boga, ale uwierzcie mi, że nawet jeśli to przybliżanie jest niewidoczne, niewidzialne gołym okiem, to zawsze coś się zadziewa w tym życiu. Jest to albo 1%, albo 80%, ale zawsze coś się zadziewa. I może tyle mu wystarczy. Może tyle chciał doświadczyć na ten moment i ma jeszcze jakieś inne potrzeby. I to jest wszystko w porządku. Jakby nie jesteśmy nikogo w stanie zmusić do zbliżenia się do Boga, do powrotu do Boga. Jeśli na ten moment czuje, Ten ktoś czuje, że jeszcze ma pragnienia i to są, kochani, zawsze te pragnienia fizyczne na poziomie fizycznym, których możemy dotknąć, doświadczyć fizycznie. I jeśli ten ktoś ma jeszcze silne pragnienia, one w danym wcieleniu były, nie zostały doświadczone, a zawsze były głębokim pragnieniem, to ten ktoś dalej będzie chciał pojawiać się tutaj, aby tego doświadczyć. I to są często jakieś potrzeby materialne, fizyczne. I ma do tego prawo. Jeśli one jeszcze istnieją, to naturalnie jakby nie ma jeszcze tej pełnej potrzeby w nim doświadczenia Boga, doświadczenia miłości. A kiedy w którymś konkretnym wcieleniu poczujemy, że dość, że nie bawią mnie już te zabawki tego świata, że jakby nie ma niczego, co mogłoby mnie tak cieszyć, jak miłość Stwórcy, że nie ma fizycznych rzeczy, które jakoś specjalnie mogłyby mnie cieszyć. Nie mam już tych potrzeb, nie mam tego pragnienia dotykania czegokolwiek, cieszenia się tym, tak jak wcześniej to robiłam. Nie ma tego pragnienia wewnętrznego na posiadanie, na materializm. To znaczy, że już dość, że pragnę czegoś więcej, czegoś, co zgubiłem gdzieś po drodze, zgubiłam gdzieś po drodze. I tak bardzo się tym już przesyciłam, tak bardzo mam tego dość, bo te pragnienia fizyczne zawsze generują cierpienie, bo to jest oddzielenie od Boga.
To jest chęć doświadczenia fizycznych rzeczy jest potrzebą z poziomu umysłu. I kiedy jeszcze tego pragniemy, to znaczy, że to jeszcze nie jest ten moment. I przychodzi taki czas, takie życie, w którym czujesz, wewnętrznie czujesz, to twoja dusza oczywiście przemawia do ciebie. Czujesz, że to jest takie kruche, takie nieważne, takie nieistotne, że ty pragniesz czegoś więcej. I widzisz, że im bardziej zanurzasz się w miłości, tym bardziej jesteś szczęśliwy, tym bardziej jesteś szczęśliwa. I tego szczęścia nie dają ci rzeczy materialne, tylko właśnie to zanurzanie się w tej miłości. I wtedy wszystko zaczyna się idealnie układać. Twoje życie zaczyna się idealnie układać. Zaczynasz po prostu odczuwać radość, radość z istnienia. Zaczynasz doświadczać coraz bardziej wszelkich szczegółów na tym świecie, natury. I wtedy masz porównanie, jak było wcześniej, jak bardzo przeżywałeś, jak bardzo cierpiałeś, jak bardzo zmagałeś się z tym życiem, jak bardzo czułeś w sobie zawsze opór i chęć walki. A to generowało kolejną walkę i kolejny opór. I masz tego tak serdecznie dość, że chcesz czegoś więcej, chcesz innego życia. I wiesz, że choćbyś rzeczami materialnymi był napełniony totalnie, to dalej one nie są w stanie zastąpić tego spokoju i tej ciszy, którą ofiaruje ci Bóg, miłość. I kiedy już doświadczysz tej różnicy, kiedy doświadczysz tego spokoju i miłości, to wtedy widzisz, że to wszystko, co było, że nawet jak miałeś te codzienne uciechy, radości, to było wszystko sztuczne, to było nieprawdziwe, to było Chwilowe, bardzo chwilowe. A wszystko to, co jest chwilowe, nie jest boskie. Tylko boska miłość trwa. Wiecznie trwa i kiedy ty jesteś w niej zanurzony, twój spokój trwa, twoja cisza trwa, twoja radość trwa. I to nie jest euforia, która wynika z umysłu. To jest konstans, to jest ciągła radość i spokój. A wszystko wokół dostosowuje się do twojej radości i spokoju. I kochani, jakkolwiek kontrowersyjnie to nie zabrzmi, to to, co ja czuję głęboko, to każdy ma rozpisany boski scenariusz na to życie. I tak naprawdę cokolwiek byś nie robił, czegokolwiek byś nie robił, ono popłynie tak, jak zostało rozpisane w tym scenariuszu. Ty masz po prostu żyć, po prostu żyć. Czym jest wolna wola? Takie popularne stwierdzenie. Mamy wolną wolę. Myślę, że zaczyna się ona dużo wcześniej, jeszcze przed przyjściem tu na tę ziemię. Czy możemy tutaj wybrać inaczej? Czy możemy zmienić drogę? Czy możemy cokolwiek wybrać? Czuję, że nie do końca tak jest. Że scenariusz naszego życia został perfekcyjnie rozpisany dla nas. Z najwyższym możliwym potencjałem. I myśmy się na niego zgodzili, wiedząc, że to jest najwyższy nasz potencjał. I nawet jeśli doświadczysz w tym życiu tylko w 1% Boga, to po to tu przyszedłeś. I miałeś jeszcze pragnienie doświadczenia czegoś innego. Zobaczcie, jakie to jest uwalniające. Usłyszałam kiedyś pytanie pewnej osoby, czy nie czuję, że takie podejście jest zamykające, że nie masz tej wolnej woli. Ja czuję, że nie, dlatego że To miłość, to Stwórca rozpisał mój scenariusz na moje życie. I mam pewność, że ten scenariusz jest rozpisany dla mnie z największym, najwspanialszym dla mnie potencjałem, abym jak najwyżej dotarła, abym doświadczyła tego, czego pragnę na tym etapie doświadczyć. I zaufałam temu scenariuszowi. Zaufałam. Totalnie zaufałam i pozwoliłam sobie w niego wejść jako aktorka, główna aktorka i odegrać tę rolę, znając przebieg całego życia. I wiedząc, że to, co się wydarzy, będzie dla mnie najwspanialsze na ten moment. I tak czuję, kochani. A to wynika z mojego totalnego zaufania do Boga. I jest to dla mnie totalnie uwalniające. Totalnie uwalniające. Gdzie wiem, że zaplanowane dla mnie zostało wszystko, co najwspanialsze. I nasuwa się samo pytanie, czy mając taką świadomość, że i tak wydarzy się to, co ma się wydarzyć, to czy co, zacznę inaczej żyć w tej chwili? Zostawię to całą ideologię, zacznę nagle, nie wiem, imprezować, pić alkohol, <laughs> bawić się w taki sposób, w jaki się wcześniej nie bawiłam? Nie, nie zrobię tego, bo wiem, że to mnie oddala od Boga, tak? A jeśli ktoś by to zrobił, to widocznie tak miało być. Czy jeśli podejmę jakąś decyzję, to była moja wolna wola i zmieniłam jakiś plan? Nie sądzę. Myślę, że to, że zmieniłam zdanie, było również zapisane w tym planie, ale wzniosło mnie to jeszcze wyżej.
I kochani, tak czuję. I ja się z tym czuję wspaniale. Ja się z tym czuję wspaniale i też te wszystkie moje odczucia również wypływają z doświadczania różnych ludzi, z spotykania się z nimi, z czytania świata, z tego, jacy ludzie są stawiani na mojej drodze i jakie informacje ze sobą niosą. Spotykałam na swojej drodze ludzi ciężko chorych, umierających, cierpiących i nie widziałam tam żadnej zależności. Żadnej zależności. Czy jeśli robi się tak, czy inaczej, to szybciej się umiera, czy dłużej się żyje. Nie widziałam kompletnie żadnej zależności. To wszystko chce nas wciągnąć świat. Po to, żeby nałożyć jakieś zasady, jakieś reguły, że jeśli czegoś nie zrobisz lub coś będziesz robić, to umrzesz na taką czy taką chorobę. Nie wierzę w to, kochani. Jedynym wyznacznikiem naszego życia jest Bóg i to, jaki scenariusz rozpisał na nasze życie, a my się na niego zgodziliśmy. Tak czuję. I to jest trudno wyjaśnić, to jest jedność z Bogiem, gdzie wyższa siła rozpisuje dla ciebie plan, ale ty masz jego świadomość, to ty czujesz potrzebę takiego przeżycia życia. To ty czujesz wewnętrzną potrzebę, że masz dość, że chcesz czegoś więcej. Ta wyższa siła rozpisuje ten scenariusz, gdzie ty jeszcze do niej nie dosięgasz. Jesteś nią, ale jeszcze nie dosięgasz. Dla mnie to jest totalnie uwalniające, ponieważ ja wiem, że po prostu żyję to życie, ja nie muszę się nad niczym zastanawiać. Jeśli cokolwiek się wydarzy, co wydaje mi się, że jest niewłaściwe, to po prostu pytam serca, dlaczego, co mam zrozumieć.
Co ma to zmienić? Jak ma to wpłynąć na to, że zbliżę się do Ciebie? To jest prowadzenie, to jest czytanie subtelnych znaków. Tylko tyle. Kochanie, po prostu kochanie. I wtedy nie zastanawiasz się nad niczym. Po prostu żyjesz, cieszysz się każdym dniem. Czasami przychodzi trudniejszy moment, ale od tego jest właśnie zaufanie. Ja wiem, że nic nie może mi się stać złego, ale przede wszystkim wiem, że nie wydarzy się nic, co ma się nie wydarzyć. I że wydarzy się to, co najwspanialsze dla mnie. I nie potrzebuję przewidywać, ile będę żyła, co się w moim życiu zadzieje. To się po prostu zadzieje, a ja chcę się tylko delektować tym życiem, delektować się Bogiem. Tego Wam życzę, kochani. I życzę Wam cudownej reszty dnia i wszystkiego wspaniałego. Pozdrawiam Was serdecznie.